Littlest Pet Shop. Witamy w wiadomościach Littlest Pet Shop.
Bardzo gorąco witamy!
Teraz pierwsza rzecz, czyli teraz, uwaga, czerwona wiadomość! E, teraz jest e, e, właśnie... O Boże, nie denerwuj się aż tak!
Dobra.
Przeprasz, przepraszamy bardzo. E, tak, e, jest... Dobra, dobra. E, jest właśnie mały problem, ponieważ jest... <laughs> Jest wojna Littlest Pet Shop! Zobaczcie, zrobiliśmy specjalny dla was materiał. To będzie tu. Okej, tu. Tu jest. A ty wy, co wy mówicie, czy co ja jestem? A ja nie jestem świnią, ja nie jestem świnią!
Jesteś Jesteś świnią!
Nie jestem świnią!
Jesteś!
Nie!
Jesteś!
Jesteś!
Jesteś świnią.
To straszne jest! Bardzo! Bardzo straszne! I co teraz zrobimy?
Musimy ich zniszczyć!
No ale jak my przecież tutaj mamy mieć wiadomości. E, w takim razie teraz, słuchajcie, teraz jeszcze jedna rzecz. E, dwa pet shopy utknęły na... Trzy pet shopy utknęły na wyspie! Totalnej porażki! No, teraz musimy zobaczyć, jakie, co tam, jak to sobie radzą. Jak sobie radzą.
Oj.
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem. Ja też nie wiem, boję się, zaraz się zsikam. Nie, nie martw się. Jakoś się stąd wydostaniemy.
Tylko jak?
Nie wiem, łódkę.
Jesteśmy w wiadomościach! Patrzcie!
Hej. <clears throat> Musimy naprawić łódkę. Ja wiem, jak się naprawia. Ja wiem, ja wiem. Dobra, to naprawię. Oj.
No wielkie oj! Widzisz, co ty zrobiłaś?
Nie, nie wystaniemy się stąd.
Czekaj, ja to może naprawię.
No i co dalej? I tak jest popsuta.
Czekaj chwilę. No. Ała. Już wiem, skąd to jest. To co się stało? Tu jest dziura.
A no tak, ja umiem, <clears throat> ja umiem robić, bo jestem specyfikiem.
Dobra. Specyfikiem dalej, specyfiku.
Okej.
To znowu my. Dobrze sobie tam radzą na razie, prawda?
Tak, bardzo. Musiałam się zobaczyć.
<laughs> Jaka dobrze. Ej, Zuziu.
Jaka Zuzia?
<laughs> A ty jesteś Zuzia.
Aga!
Okej, to jest twoje? Patrz, no kurczę, muszę zdjąć okulary, bo jest mi gorąco. Przepraszamy znowu za usterki. Bardzo przepraszam. Te wiadomości nie są naj, najlepszymi naszymi wiadomościami. <laughs> No przestań. Dobra, słuchajcie.
Jestem Zuzia!
<laughs> A ja jestem Centka, dzień dobry.
Dzień dobry, jestem Zuzia!
A słuchajcie teraz.
Ja nie widzę.
No dobra, <laughs> słuchajcie.
Ona się przewala.
Zmień prowadzącego. Ona będzie prowadząca. Zmieniamy prowadzącego.
Nie, nie, już będę...
Tak.
No i co, co robisz?
Przepraszamy za usterki. Dzień dobry.
Witajcie się. Jestem Wzorki. Nazywam się Wzorki, Wzorki, Wzorki. Jestem Wzorki. Wzorki, mam na imię Wzorki, a i na imię mam Wzorki.
<laughs> Ale ty normalnie
A nazwisko mam Wzor.
wzor.
Wzorki, wzor.
A fajnie, ej, fajne, a jestem Centka.
Wzor, wzór.
Dętka. <laughs> Centka Dętka, witam, jestem Centka Dętka.
A ja jestem Wzorki Wzor.
To jest...
Nie, Wzorki Wzor.
Aha, a ja jestem Fredzik. Fredzik Pupata.
Co?
<laughs>
<laughs>
Dobrze, ja jestem Fredzik Pupata. Dzień dobry, Fredziku Pupata, dzień dobry, Wzorki Wzor.
Tak.
I, i dzień dobry sobie, czyli Centka Dętka. No dobrze, teraz mówimy... Teraz mówimy... Teraz mówimy o tym, o restauracji L P S. Specjalne, te, oto nasza, która, to oto nasza e, reporterka e, Warzunia. Dzień dobry, ja idę. Kiedy jest prowadzący? Puk, puk, puk. <laughs> Witam. Dzień dobry. Chciałam się spytać, co? Zakłócenia są. Przepraszam bardzo.
Eee, co, jak jest wysta- jak, czy ma, jakie są zakłady pracy res- w restauracji?
Kelnerka.
Aha, kelner.
Kelnerka.
Dobrze. Dobrze.
Kelnerka.
A ile pan płaci? Bo to dla naszych telewidzów.
Kelnerka.
A,
Y, y, dwa złote.
za ile?
Za miesiąc.
Ale!
No żart! Żart! dwieście osiemdziesiąt pięć złotych za miesiąc.
A, dobrze. Dobrze, dziękujemy. Do widzenia.
Spadaj.
Co pan powiedział?
Nie ma mnie.
A, a.
Jesteśmy króliczki, siostry razem. Jesteśmy króliczki, siostry razem. Jesteśmy kelnerkami.
Dobrze. Wszystkie nasze rzeczy już załatwione. Teraz chyba już jest... <laughs> Jest już... Jest już... Jest już koniec naszej wiadomości.
Naszy.
Wzorki, wzor! Nie pokazuj pupy do publiczności. Wzor, wzor. Dawaj. Fredzik Pupata, powiedz, co tam u ciebie?
A, u mnie wszystko dobrze.
Dobrze. W takim razie dziękujemy za oglądanie naszych wiadomości Littlest Pet.
I jeszcze y, tylko przekażemy wiadomość. I właśnie jeszcze, y, jeszcze zostały nam dwie minuty i przekażemy na króliczki. Jesteśmy króliczki, siostry dwie. Jesteśmy króliczki, siostry dwie. I jesteśmy kelnerkami, jesteśmy kelnerkami, jesteśmy kelnerkami, jesteśmy siostrami, kelnerkami. I się happymy, że jesteśmy kelnerkami. Jestem, jestem Chica, a ja Chiki. <clears throat> Jestem Chica, a to Chiki, moja siostra zwariowana. Ja też jestem zwariowana, koniec naszej pieśni.
Dziękujemy! No dobrze, to już osiem minut, to dobrze. Dobrze, kończymy nasze wiadomości Littlest Pet Shop.